Urząd Gminy Gniezno ma nową elewację. Budynek po termomodernizacji ma być nie tylko ładniejszy, ale też energooszczędny. Realizacja tej inwestycji objęła ponadto remont przedszkola w Pyszczynie, w którym także odnowiono elewację zewnętrzną.
Gołym okiem widać, że się zmieniły budynki użyteczności publicznej w naszej gminie. Chodzi o dwa budynki, budynek Urzędu Gminy Gniezno i budynek przedszkola w Pyszczynie. W obu budynkach przeprowadziliśmy działania termomodernizacyjne. Termomodernizacja ma prowadzić do energooszczędności budynków, ale również jest to wymagane odpowiednimi normami prawa, które nakładają na nas ten obowiązek energooszczędności. W budynku Urzędu Gminy wykonaliśmy standardowe działania termomodernizacyjne, a zatem wymiana starego pieca gazowego, montaż pompy ciepła do ciepłej wody użytkowej, ocieplenie stropodachu, również ocieplenie ościeżnic i tutaj zmieniła się kolorystyka, bo wykonano nową elewację. Stąd też widoczna zmiana naszego budynku. W przypadku przedszkola w Pyszczynie również gołym okiem widać modernizację. Zgodnie z funkcją budynku przedszkole stało się kolorowe, ale oprócz tego, że mamy kolorową elewację, mamy również ocieplone ściany, mamy stropodach ocieplony, zmodernizowaną urządzenia związane z ogrzewaniem wody ciepłej. Także te działania mają zaskutkować energooszczędnością i jestem przekonana, że tak teraz stanie się. W przypadku budowy tutaj termomodernizacji budynku Urzędu Gminy jest to jakby taki ciąg naszych działań, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zamontowaliśmy na dachu foto, ekrany fotowoltaiczne, które również doprowadziły do znacznej oszczędności. Warto jeszcze powiedzieć, że przy okazji tej termomodernizacji naszego budynku wykonaliśmy kompleksową wymianę oświetlenia na energooszczędne. Także no, będziemy mieli budynek na miarę współczesnych oczekiwań. Inwestycja w całości kosztowała blisko milion złotych.
Udało nam się pozyskać dofinansowanie z Wielkopolskiego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Kwota dofinansowania to ponad sześćset tysięcy złotych. Także ten, tak, takie dofinansowania stają się dodatkową jakby motywacją do tego, żeby prowadzić działania szczególnie pożądane w czasach, kiedy te zmiany klimatyczne wymagają od nas wprowadzenia rozwiązań energooszczędnych. Także ogromnie się cieszymy z tej inwestycji.
Według szacunków dzięki termomodernizacji, zainstalowaniu fotowoltaiki oraz wymianie oświetlenia Urząd Gminy może zaoszczędzić nawet pięćdziesiąt procent swoich dotychczasowych wydatków na energię cieplną i elektryczną.